Konferencji premiera Donalda Tuska.
Jak ochronić polskich rolników i polski rynek przed negatywnymi skutkami liberalizacji handlu, czyli otwarcia granicy na bezcłowy obrót produktami rolnymi. Nie tylko, no ale to nas najbardziej boli. Chcę więc podkreślić, że zarówno wtedy, kiedy byłem w opozycji, jak i od czasu, jak zostałem premierem, nie ustaję w wysiłkach, aby zabezpieczyć interesy polskich rolników. Rozmawiamy o tym nieustannie i ze stroną ukraińską, i w Komisji Europejskiej. I sytuacja oczywiście nie jest prosta. Dla większości naszych partnerów na Zachodzie, dotyczy to i Europy, i Stanów Zjednoczonych, pomoc dla Ukrainy ma także ten wymiar handlowy, finansowy. Ale Polska jest najbardziej poszkodowana w związku z tym i polscy producenci rolni. Dlatego będziemy szukali rozwiązań ochronnych dla polskich rolników, zarówno metodami krajowymi i poprzez użycie środków krajowych, jak i poprzez dalsze negocjacje i z Ukrainą, i z instytucjami europejskimi, tak aby te konsekwencje, negatywne konsekwencje liberalizacji handlu z Ukrainą były mniej dotkliwe, żeby je zniwelować tak tylko jak się, jak się da. I tutaj polscy rolnicy mogą na mnie liczyć. Jesteśmy do dyspozycji, zarówno ministrowie, dzisiaj choćby będzie też informacja w Sejmie, jest bardzo dużo spotkań. Z, jeśli chodzi o protestujących, no to, no, ten ruch jest też w dużej mierze spontaniczny. Nie jest łatwo negocjować z tak, z tak rozproszonym i spontanicznym ruchem, ale bardzo nam zależy na tym, żeby ustalić te linie, te pola kompromisu i porozumienia, które mogłyby ułatwić decyzję także protestującym, aby zakończyć protest z satysfakcją dla tych, którzy protestują. Na jedną rzecz nigdy się nie zgodzę i to nie jest tylko moja os- osobista opinia. Nie możemy pozwolić na to, aby przy granicy polsko-ukraińskiej, korzystając z protestów rolników, aktywni byli ci, którzy jawnie i bezwstydnie wspierają Putina, służą propagandzie rosyjskiej i kompromitują państwo polskie, kompromitują nas, Polaków, i kompromitują także protestujących. Każdy, kto szczególnie przy granicy polsko-ukraińskiej, w tych dniach, kiedy ważą się losy Ukrainy, i chcę to bardzo mocno podkreślić, w tych dniach, w tych tygodniach ważą się losy Ukrainy. I nie muszę nikogo przekonywać, że to znaczy, że także nasze losy się ważą. Każde takie, każdy taki atak w przestrzeni publicznej, wsparcie putinowskiej narracji jest zdradą stanu. I mam nadzieję, że zarówno protestujący, jak i wszystkie służby będą wyciągali z tego właściwe wnioski. My nie będziemy tolerowali tego w żaden sposób. Chcę też podkreślić, że naszym zadaniem, i wywiązujemy się z tego zadania w tej chwili efektywnie, jest pełna przepustowość na granicy polsko-ukraińskiej, jeśli chodzi o transporty wojskowe, a więc amunicję, sprzęt wojskowy i pomoc humanitarną, która mm, mm, której drogi biegną przez Polskę i polskie przejścia graniczne z Ukrainą. Dla mnie jest też rzeczą bardzo ważną, aby strona ukraińska i nasi sojusznicy i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych wiedzieli, że państwo polskie tutaj egzekwuje ten, w tej kwestii wszystko to, co trzeba wyegzekwować. I chcę w związku z tym powiedzieć, że dla zapewnienia, za, dla stuprocentowej gwarancji, że pomoc wojskowa, sprzęt, amunicja, pomoc humanitarna, medyczna będą docierały bez żadnych opóźnień na stronę ukraińską, będziemy wprowadzali na listę infrastruktury krytycznej przejścia graniczne z Ukrainą i wskazane odcinki dróg i torów kolejowych. I to jest kwestia najbliższych godzin. To będzie oznaczało także innego typu reżim organizacyjny na przejściach granicznych i na drogach dojazdowych i torach na granicę z Ukrainą i będziemy wyciągali z tego też praktyczne konsekwencje, tak aby ten ruch, jeśli chodzi o sprzęt, amunicję, środki medyczne i humanitarne docierały tam bez żadnych opóźnień i bez żadnych zahamowań. Ale chcę podkreślić, że do tej pory nie było żadnych istotnych perturbacji czy kłopotów z transportami wojskowymi, ze sprzętem wojskowym czy z pomocą humanitarną przez Polskę czy z Polski na Ukrainę. Także zabezpieczamy się na, na przyszłość, ale pragnę tu wszystkich uspokoić, że jak na razie nie było z tym większych problemów. Otrzymaliśmy, jak Państwo wiecie, za pośrednictwem zarówno ambasady Ukrainy w Polsce, jak i konta na Platformie X pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego zaproszenie na spotkanie na granicy. Ta sugestia także dotarła do instytucji europejskich. Pan prezydent Ukrainy odwołał się także do, nie tylko do naszej przyjaźni osobistej, ale także do poczucia solidarności. Jestem przekonany i powtórzę to jeszcze raz, że w tych trudnych czasach wojny ani Polska, ani Ukraina nie muszą udowadniać sobie czy światu, że jesteśmy w pełni solidarni, obie strony ze sobą w czasie tego konfliktu. I nic się nie zmieni w tej kwestii. Ukraina, tak jak mogła liczyć, tak będzie mogła liczyć także w przyszłości na pełne polskie wsparcie zarówno na arenie międzynarodowej, jak i w naszych działaniach bezpośrednich razem z Ukrainą, na pełne wsparcie w konfrontacji z Rosją.
Jeśli chodzi o kwestię tych konkretnych interesów gospodarczych, musimy znaleźć wspólne rozwiązanie, tak aby ochronić polskie interesy. I od tego nie odstąpimy. To wymaga ciągle no, kontynuowania tych także technicznych rozmów, zarówno z Unią Europejską, jutro będziemy mieli tutaj panią szef, panią Ursulę von der Leyen, szefową Komisji Europejskiej i będę z nią o tym rozmawiał, także publicznie odniosę się na, w czasie naszych oświadczeń do potrzeby korekty polityki europejskiej, jeśli chodzi o sytuację na granicy z Ukrainą. My na polskiej granicy z Ukrainą chronimy interesy nie tylko polskich rolników. To jest europejska granica. Prawie w każdym państwie europejskim rolnicy i producenci buntują się przeciwko niektórym przepisom, niektórym, niektórym zasadom, jakie, jakie przyjęto. I chciałbym, żeby to wreszcie dotarło do świadomości wszystkich, bez wyjątku uczestników tego, tego zjawiska, tego problemu. To jest wspólny obowiązek Unii Europejskiej uregulowanie tego w taki sposób, aby rynek europejski i w tym przede wszystkim z naszego punktu widzenia polscy rolnicy nie, nie, nie byli w tej sytuacji, w jakiej są dzisiaj. Jak na razie decyzje, my osiągnęliśmy pewien postęp i przyjęte w trybie głosowania, gdzie większość była za, Polska była przeciw akurat przyjęciu tych decyzji na poziomie ministrów europejskich dotyczących liberalizacji handlu z Ukrainą. I tam pewne postępy są, te kwoty na poszczególne produkty rolne, te kwoty są zbyt duże, żeby nas usatysfakcjonować, będziemy dalej nad tym pracować. No, chciałbym, żeby wszyscy bez wyjątku zrozumieli, że nasza skuteczność w tych rozmowach wymaga utrzymania możliwie wysokiej, takiej najlepszej z możliwych reputacji państwa polskiego. Tu wracam jeszcze raz do tych gorszących obrazów, jakie obiegły niestety cały świat, z tymi wybrykami proputinowskimi na granicy. To nie jest z mojej strony, ja i tak będę robił wszystko, co w naszej mocy, żeby chronić polskich rolników i pomóc im w tej krytycznej sytuacji. To nie jest z mojej strony propaganda. Tego typu zdarzenia, czy jakieś agresywne zachowania, one osłabiają pozycję Polski w rozmowach o ochronie polskiego rynku, polskich rolników. Naprawdę tak jest. Dlatego też będę prosił o zrozumienie wtedy, kiedy będziemy wprowadzali te decyzje wynikające z wpisania przejść granicznych i niektórych odcinków drogowych na listę infrastruktury krytycznej.